Z racji tego, że niesamowite upały nastały w naszym mieście, rozdamy dzisiaj dwieście pięćdziesiąt butelek wody sponsorowanych przez Wizan oraz przez restaurację Bracia i Sami Swoi. Woda, proszę bardzo.
Świeża.
O, tak jest, świeża woda.
Dziękuję.
<laughs> Proszę bardzo.
Od mamNewsa. O, to dziękuję bardzo.
Tak jest, od, od Mamnewsa. Proszę bardzo, woda dla pana. Woda, chłodna woda dla ochłody.
Teraz wyrzuciłem. wyrzuciłem.
Te, wyrzucił pan wodę?
Nie, butelkę.
A.
Do kosza.
Strasznie ciepło. Jak sobie radzić z takimi upałami? Trzeba dużo... Co?
Pić.
Tak jak pan mówił, w takie upały należy bardzo dużo pić wody. Naprawdę jest chłodna. Woda, proszę bardzo. Dajemy wodę, upały są od Mamniusa, od Wizanu, od braci samych swoich.
A to jest gaz, o, gazowana.
Gazowana, tak. Pan też chce gazowaną? Dzień dobry, proszę bardzo.
Dzięki.
Chłodna woda.
Cześć.
Taki upał. Chłodna woda. Na upał idealna.
Za darmo?
No oczywiście. Od Mamniusa. Proszę. Ga. I jeszcze dla ciebie trzecia.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Proszę?
Woda dla marynarza. Proszę bardzo.
Ale to ja zapłacę.
A nie, nie, nie. To jest, to jest za darmo woda od Mamniusa. Od,
Do Rajska, to na...
Od braci, od restauracji Sami Swoi, od Wizanu.
Aha, od, Aha, do, idziemy do Wizana.
Rozdajemy. O, no to...
No idziemy.
Woda będzie idealna.
Nie gazowana?
I nie gazowana. I jeszcze jedna, proszę bardzo.
Tak?
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Woda chłodna. Woda dla pana gazowana, nie gazowana? Nie gazowana. Proszę bardzo, miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Proszę bardzo, chłodna woda. Bo ciepło. Chłodna woda.
Dziękuję.
Na upał. Go, gazowana czy nie gazowana?
Nie gazowana.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Gazowana woda, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, na upały. Miłego. A jeszcze jedną sobie niech pani weźmie.
Od pana, od pana mam.
Niech sobie pani jeszcze jedną weźmie. Proszę bardzo. Chłodna woda, proszę bardzo.
O, dziękujemy serdecznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia. Chcesz woda? Proszę bardzo. Co prawda, jak widzicie za mną kurtyna wodna działa, natomiast fontanny w Andrychowie nadal nie działają. Być może po prostu zabrakło wody. Dlatego my tą wodę przetransportowaliśmy na plac Mickiewicza i rozdaliśmy mieszkańcom Andrychowa.